Jeżeli potrzebujesz multimedialnego smartfonu spełniającego Twoje wysokie wymagania, poznaj telefon Nokia N osiem zero zero. Jego trzy i pół calowy dotykowy wyświetlacz AMOLED, dwunastomegapikselowy aparat umożliwiający nagrywanie filmów H D i zintegrowane złącze H D M I dają Ci nowe możliwości w korzystaniu z telefonu. Na przykład wyświetlanie nagranych filmów bezpośrednio na ekranie telewizora. Telefon obsługuje system operacyjny Symbian trzy. Nokia N osiem zero zero posiada wbudowany odbiornik G P S, który doskonale współdziała z zainstalowaną bezpłatną aplikacją Ovi Mapy. Daje to użytkownikowi w pełni funkcjonalną nawigację G P S. Korzystanie z usługi Nokia Mail daje nam nowe możliwości. Bezpośrednio na telefon możemy otrzymywać wiadomości e-mail nawet z dziesięciu kont pocztowych jednocześnie. Pod ekranem znajdziemy klawisz menu. Wciskając go, uzyskujemy dostęp do menu telefonu. Wciskając go ponownie, wracamy do ekranu startowego. Wciśnięcie i przytrzymanie klawisza menu powoduje wyświetlenie aplikacji działających w tle. Możemy je zamknąć, dotykając krzyżyka. Aby powrócić do ekranu startowego, wciskamy ponownie klawisz menu. Na dole ekranu widoczne są trzy wirtualne klawisze. Opcje, Połącz oraz klawisz służący do przełączania pomiędzy ekranami startowymi. Dotknięcie go przenosi nas do kolejnego z trzech dostępnych pulpitów. Każdy z nich możemy dostosować do swoich upodobań, dodając lub usuwając z niego skróty do aplikacji lub stron internetowych. Pomiędzy tymi ekranami możemy także poruszać się, po prostu przesuwając je palcem. Wciskając klawisz Opcje, uzyskujemy dostęp do sprawdzania otwartych aplikacji, edycji ekranu głównego, widgetów w trybie online i podręcznika użytkownika. Aby dodać element do ekranu, wciskamy Edytuj ekran główny. Dotykamy wolnego pola na ekranie. Wybieramy z listy element, który chcemy dodać, a następnie wciskamy Gotowe. Element został dodany do ekranu startowego. Aby go usunąć, ponownie dotykamy Opcję, a następnie Edytuj ekran główny. Dotykamy elementu, który chcemy usunąć, a następnie dotykamy Usuń. Wciskamy Gotowe. Element został usunięty. Wciskając klawisz Połącz, otwieramy ekran wyboru numeru. Wybieramy numer i wciskamy zielony klawisz, aby nawiązać połączenie.
Aby zakończyć rozmowę, wciskamy czerwony klawisz. Ponad klawiszami Opcje i Połącz widzimy skrót do sieci społecznościowych. Tutaj widzimy pasek najważniejszych kontaktów telefonicznych. To bardzo wygodne rozwiązanie. Do paska możemy dodać kontakty, do których chcemy mieć szybki dostęp. Aby dodać kontakt do paska, klikamy na ikonę skrótu, następnie dotykamy kontaktu na liście i klikamy OK. Dotknięcie skrótu kontaktu umożliwia błyskawiczne połączenie lub wysłanie wiadomości S M S. Kliknijmy Wróć, aby powrócić do ekranu startowego. Powyżej znajdują się ikony skrótów do historii połączeń, kontaktów, nawigacji G P S, internetowego sklepu Ovi, z którego możemy pobierać bezpłatnie lub kupować aplikacje, gry, filmy i muzykę. Oraz skróty do konfiguracji telefonu, przeglądarki internetowej, galerii zdjęć, pisania i wysyłania wiadomości S M S. Dotykowy ekran Nokii N osiem zero zero działa naprawdę intuicyjnie. Dotknięcie zegara na górze ekranu powoduje otwarcie ekranu ustawień zegara i alarmu. Klikamy Wyjdź, aby zamknąć ustawienia zegara. Dotykając pola z datą, wchodzimy do kalendarza. Klikamy Wyjdź, aby powrócić do ekranu startowego. Dotknięcie zakładki z nazwą profilu umożliwia edycję lub zmianę profilu na inny. Dotknięcie wybranego profilu uaktywnia go. Powrót do poprzedniego profilu jest równie prosty. Kolejnym fajnym rozwiązaniem w Nokii N osiem zero zero jest zastosowanie czujnika zbliżeniowego. Dzięki niemu nie ma obawy o przypadkowe włączenie aplikacji umieszczonych na ekranie podczas rozmowy telefonicznej. W trakcie połączenia telefon wyczuwa, że jest blisko twarzy i automatycznie wyłącza ekran. Po odsunięciu telefonu ekran zostaje automatycznie uaktywniony. A oto jak działa ta funkcja. Atutem Nokii N osiem zero zero jest również świetnie działający akcelerometr zmieniający orientację ekranu w zależności od położenia telefonu. Pokażemy jego działanie na przykładzie pisania wiadomości S M S.
Klikamy ikonę wiadomości, a następnie dotykamy Nowa wiadomość. Dotykamy pola wpisywania wiadomości. Obrócenie telefonu do pozycji poziomej zmienia orientację ekranu i automatycznie przełącza klawiaturę ekranową z alfanumerycznej na klawiaturę kuwerty. Wróćmy do ekranu startowego. Jeśli chcemy zamknąć aplikację wiadomości działającą w tle, wciskamy i przytrzymujemy klawisz menu. Znajdujemy aplikację wiadomości, a następnie dotykamy krzyżyka. Z prawej strony telefonu znajdują się klawisz fotografowania. Wciskając go, uruchamiamy aparat fotograficzny. Przełącznik blokady. Przesuwając go, można szybko zablokować i odblokować telefon. Klawisz regulacji głośności i przybliżania. U góry znajduje się klawisz włączania i wyłączania telefonu. Wciskając go krótko, uzyskujemy dostęp do wyłączania telefonu, blokowania ekranu i klawiszy, szybkiego przełączania pomiędzy profilami, blokowania telefonu i włączania trybu oszczędzania energii. Wciskając i przytrzymując ten przycisk, wyłączymy telefon. Nokia N osiem zero zero to doskonały telefon biznesowy. Posiada świetnie reagujący na dotyk panoramiczny ekran wykonany w technologii AMOLED. AMOLED to wysoka jakość wyświetlanego obrazu i niskie zużycie energii. Telefon wyposażono w najnowszy system operacyjny Symbian trzy, który ułatwia szybkie i wygodne korzystanie z internetu. G P S a z bezpłatną nawigacją Ovi Mapy oraz bardzo przydatną aplikacją Nokia Mail. Quick Office i Adobe P D F umożliwiają przeglądanie dokumentów Word, Excel, PowerPoint i P D F. dwunastomegapikselowy aparat fotograficzny z optyką Carl Zeiss i funkcją nagrywania filmów w jakości H D. Wyjście H D M I umożliwia wyświetlanie obrazu bezpośrednio z telefonu na ekranie telewizora. Te wszystkie cechy sprawiają, że Nokia N osiem zero zero jest idealnym rozwiązaniem nawet dla najbardziej wymagających użytkowników.